Pszczółka Maja, Maję wszyscy znają i kabaret. Pozdrawiamy bardzo. Kabaret! Kabaret! Projekt! Projekt Kabaret! Pozdrawiamy!
Magdalena Tasarz, Projekt Kabaret. Ze mną jest Kabaret pod Wyrwigroszem. Witam Was serdecznie.
Dobry wieczór.
Witamy serdecznie, dzień dobry, dzień dobry.
Ejka, ejka!
Czy możecie się podzielić jakimiś swoimi wspomnieniami, jak byliście właśnie mali, y, jakieś nietypowe sytuacje, które was...
Bardzo mi przykro, ale nigdy nie byłem mały, proszę pani. Czy ja wyglądam na to, żebym był kiedyś mały?
Ja jak byłem mały, to mam tylko same przykre wspomnienia, bo byłem biedny i miałem klocki, którymi się mogłem bawić tylko raz w tygodniu w niedzielę.
Drewniane w dodatku.
I dlatego teraz jestem taki, dlatego tak mam tutaj teraz, to nie wzięło się z niczego.
Drewniane i dwa, więc mógł je tylko układać tak i tak.
A teraz za drewniane klocki wiesz, ile trzeba płacić?
No wiem, teraz jest,
No teraz
No ale teraz już ich nie ma, bo zostały spalone zostały w piecu.
ale, a teraz bym chciał mieć te klocki, a one mi się już gdzieś zgubiły.
<laughs> Że, bo było zimno w domu.
Ja z dzieciństwa pamiętam tylko czterech pancernych i Klosa i właściwie teraz się, czu, i teraz się czuję jak dziecko, bo cały czas co włączę telewizor, to albo cztery pancerni, albo Klos. Jest dobrze.
Także jakby to samo.
Dzieciństwo mi się przedłużyło.
Tak.
Także...
U niego jest starość, także też już wchodzi jakby w taki okres dzieciństwa i także jest dobrze. Pampersów jeszcze nie używa, ale...
Ale już niedługo.
Wiesz, jak to dawno było temu? O.
Tak, ja pamiętam, no, wspomnienia. Wspomnienia mam cudowne. Yy, graliśmy w piłkę z kolegami, podpalaliśmy las, yy, niszczyliśmy łąki, pompowaliśmy żaby, no i takie wszystkie przykre rzeczy, które związane są z dzieciństwem, ale miło wspominamy.
Ja strzelałem właśnie różnymi jakimiś petardami, puszczałem saletrę. Bawiłem się realistycznie właśnie żołnierzykami na tyle, że na przykład jak zestrzeliłem samolot, to go podpaliłem i rzuciłem babci na firanki, zapaliła się firanka, zajęła i babcia ratowała dom. No tak generalnie myślę, że była bardzo zadowolona ze mnie.
A ja sobie przypominam dzieciństwo y, dzięki moim dzieciom teraz, że to, co robiłem wtedy, to mówię, o, ja to robiłem. Pozdrawiamy.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy i widzimy w naszych dzieciach właśnie siebie teraz.
Tak.
A moje dzieciństwo to dużo ognia.
Piroman.
I poparzeń.
I tyle?
Też.
A dziecko, no to ja byłem małym chłopcem tak dawno, że właściwie pamiętam tylko, że się bałem szkoły bardzo, podstawowej muzycznej. Ja chodziłem do szkoły muzycznej, miałem bardzo dużo zajęć różnych, to mi nie pasowało. E, ale dzieciństwo miałem fantastyczne dzięki temu, że się wychowywałem w takim miejscu, gdzie były i łąki, i kanały, i lotnisko, i, i hangary.
I chodziło się na grandę i, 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 i robiło się różne zadymy. No, gdyby, dziś, gdyby wtedy były te czasy, które są teraz, to, to byśmy nie schodzilibyśmy z tych pasków z wiadomości wszystkich. Więc, więc polecam wszystkim, żeby dać dzieciom szansę się wyszumieć, wyszumieć, nie karać, nie opisywać, nie załamywać rąk, bo ja pamiętam, że ci wszyscy, którzy się wyszumieli za moich czasów, czyli byli po prostu małymi, może przesadzam specjalnie, mówię, bandytami, wyrośli na porządnych ludzi. A ci, którzy byli tacy właśnie nie bardzo, to zaczęli rozrabiać dopiero jak w wieku dwudziestu trzydziestu lat.
Dalej zbieram nagrobki.
Ja kiedyś bym podpalił stodołę, a się nie udało. Nie, w dzień dziecka nie, <laughs> ale ogólnie tak. Miałem taką, takie hobby.
Ja mogę pozdrowić moje dziecko. Dexter, pozdrawiam cię.
Byłeś mały.
Ale to, to chwalić się głupią rzeczą? Ja, ja na przykład ja... nauczyłem się tabliczki mnożenia i, i mogę się pochwalić jako... jako...
Ojej, Weź.
nie, no, no.
Pawełek, ty masz coś na pewno durnego.
Tak, ja, znaczy nie, pochwalić się. Ja zawsze jak byłem dzieckiem chciałem być e, a, a, a tym, e, no, takim wysłannikiem w kosmos, żeby odkryć jakąś nową planetę. I nie wyszło. Także no, nic do chwalenia raczej.
<laughs> Ja kiedyś w trolejbusie przeczytałem zamiast P Z U P K O i się uśmiechnąłem. Tak głośno to powiedziałem, że wszyscy w autobusie się odwrócili, spojrzeli na ten napis, zaczęli się myleć, wszyscy się ze mnie śmiali.
Ja na szczęście nie mam takich wspomnień, dzięki temu ten wywiad będzie odrobinę krótszy.
Ja mam takie wspomnienie, że mój brat Marcin zabrał mnie kiedyś do mojej mamy do pracy, a ona bardzo nie lubiła tego. I ja się pytałam, Marcin, Marcin, naprawdę możemy jechać? A on mówi tak, zamknij się, dzisiaj jest Dzień Matki, a to było w grudniu.
A ja się zgubiłem w Bułgarii.
A ja byłem kiedyś nad morzem, jak byłem mały i było fajnie.
Ale nie dokończyłeś, bo ty się zgubiłeś w Bułgarii, a odnalazłeś w Rumunii. To jest... Czemu nie dokończyłeś?
Bo to już byłem nastolatkiem, to się nie mieści w pytaniu.
A, to faktycznie.
Co w dzieciństwie?
Tak.
Wie pani co, każdy... O.
Panie Andrzeju, można? Dziękuję.
O, to jest nietypowa sytuacja. Przyszło dziecko trochę zarośnięte, no i zrobiło sobie zdjęcie na Dzień Dziecka. No i będzie szczęśliwe. No, troszeczkę jak widzę, takie nie bardzo rozwinięte to dziecko jest. Co tu się kręci za bardzo <laughs> tutaj. No, no to, to była nietypowa sytuacja w związku z dniem
Ja raz dostałem różyczkę na Dzień Dziecka. <laughs> Nie no, yy, tak no. Yy, jeżeli chodzi o Dzień Dziecka... Nie, chorobę. Jeżeli chodzi o ten... <laughs> Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o y, Dzień Dziecka, nie mam z tym dniem żadnych wspomnień, poza tym, że jak byłem mały, no to dostawałem jakieś prezenty. Od nas jeden kolega ma, y, którego tu nie ma, Damian, pozdrawiam serdecznie, ma Trzyletnią córkę Gabrysię, która tego nie ogląda, ale też ją pozdrawiamy.
Tak, no jako mały chłopiec na pewno czekałem na każdy Dzień Dziecka. Tym bardziej, że mam, mam urodziny dwudziestego siódmego maja, więc rodzice czasami mnie tak oszukiwali, że opóźniali prezent na urodziny i dawali w Dniu Dziecka. A ja potem sobie tak pomyślałem na spokojnie, jak już ochłonąłem na następny dzień, zaraz, zaraz, a prezent na urodziny? No, no to wiesz, no spoko, spoko. Tak. <laughs> Ale nie, bo bardzo, zawsze oczywiście dostawałem prezenty, co sobie wymarzyłem. Także, także bardzo mile wspominam. Naj, naj, najfajniejsze było, był ten właśnie moment oczekiwania, co dostanę. Czy to będzie to, co, co tam napominałem rodzicom, czy, czy, czy jednak nie. I zawsze było miłe zaskoczenie.
Wtedy jeszcze mogłem okładać brata i nic mi za to nie groziło.
Tak, to jest prawda, ale nie, na przykład...
Nie, czasem dostawałem.
Znaczy, pewnie pełno jest takich sy- sytuacji, tak? No oczywiście wcześniej jakby było to, że było więcej przyzwoleń, tak? Było mniej limitów i jakby te przyjemności dłużej trwały, nie trzeba było iść do pracy, tak? Więcej, tak, cukierki się dostawało.
Szkoły, Za darmo.
Cukierki były.
Kolonie.
Tak.
Szkolne dyskoteki.
O, szkolne, o, szkolne dyskoteki były.
tak. Mi brakuje najbardziej szkolnych dyskotek. tak.
Tak, Jak się, tak się fajnie podpierało ścianę, że no kurczę, tego brakuje.
Super było.
Tak po prostu czasem w, w plecach czuć, że czegoś brakuje, tej ściany.
Ja byłem grzecznym chłopcem, a Dzień Dziecka zawsze mi się kojarzył z piękną pogodą, ze słońcem, z wyścigami na rowerkach, e, z jakimiś zawodami dla dzieci. No rzeczywiście dzieci zawsze były w centrum zainteresowania tego dnia. No i o to chyba chodzi, to jest najważniejsze w tym święcie.
Może o tym obozie harcerskim opowiedz.
Nie, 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 ja nie chcę
Miałem, miałem taką sytuację, y, że gubiłem non-stop rękawiczki i mama mi y, sznurkiem je y, zszyła i miałem przez rękaw, tak? Tu miałem, żebym nie, nie, nie gubił. I w przedszkolu mnie dziewczyna pociągnęła i mi przecięła sznurkiem szyję. I mama zrezygnowała ze sznurka, a ja z szyi.
Natomiast ja jakoś nie mam specjalnych wspomnień, może oprócz tego, że cały czas znajdowałem rękawiczki.
Nietypowe.
Ja pamiętam, y, mieszkałem kiedyś w Pniewach i miałem y, kolegę cygana. Y, tak, tak. I on mieszkał w takim, to się nazywała wioska cygańska. Romek miał na imię.
Jak mój brat.
I ja był bardzo wysportowany i pamiętam, jak mi zaimponowało, jak kiedyś go, bo ja czasami go brałem do domu, mówię, chodź, zjemy obiad czy coś tam, nie? To nie, że on nie miał co jeść, broń Boże, tylko tak, mówię, kolega, nie? I pamiętam, jak w, y, mieliśmy pokój z kuchnią i on w tej kuchni <laughs> zrobił gwiazdę, ale taką zawodową, nie tam, że tego. I tak mi zaimponował. Takie mam wspomnienie.
To może ja z dzieciństwa mam takie, że byłam na obozie kiedyś harcerskim i y, spadłam za łóżko, się okazało takie, i cały, cały obóz szukał mnie, bo myśleli, że się utopiłam czy coś. Ja po prostu spadłam za łóżko i spadł, spałam pod łóżkiem.
Ja się topiłem, tonąłem w zasadzie, raz. Tak.
A Tomek? A Tomek?
Albo salto, albo, albo tonął. Tomek?
Ja jestem tak stary, że nie pamiętam dzieciństwa.
Pamiętam jeszcze y, dwa razy dostałem lanie tylko od, od, od taty. Raz za to powiedziałem, że wolę umrzeć niż y, jeść kiełbasę.
O, a teraz, a teraz podstawowy przysmak Lecha kiełbasa.
Tata się zdenerwował i powiedział, że dostałem za to, że y, nie, że nie chcę jeść kiełbasy, tylko za to, że powiedziałem, że chcę się zabić. <laughs> Od tamtej pory przyszła mi ochota do samobójstwa.
No to y, wszystkiego najlepszego dla wszystkich z okazji Dnia Dziecka i słuchajcie, pielęgnujcie w sobie dziecko, bo to tak dobrze, żeby, żeby się nie, nie zestarzeć za szybko.
I kiełbasa wcale nie jest taka zła.
Może własne dzieci pozdrówmy.
Pozdrawiam Tymonka i Różę.
A ja Jacka.
Ja i Gunię, i Jolunię.
Tobiasza, ja Tobiasza.
Taki ty możesz śmieszny być, taki mały, taki duży, możesz śmieszny być.
Magdalena Tasarz, Projekt Kabaret. Jesteśmy właśnie na próbach do jedenastej Sopockiej Nocy Kabaretowej. Ze mną jest trzy piąte <laughs> kabaretu Młodych Panów. Cześć chłopaki.
Niedźwiedź blisko aparatu, uwaga, niedźwiedź blisko aparatu.
Cześć. Witamy bardzo serdecznie.
Ym, dzisiejszy kabareton nazwany jest Lubię to.
Tak.
To, to jest ten trzeci wójcik.
Tak. To jest brat Michała.
To był troszkę... To był troszkę...
Uważamy, że Lego to szajs, nie bawimy się zupełnie.
No. Ewentualnie...
Bawić swoim Lego na chwilę w garderobie?
Nie, bo już wyrzuciłem.
No. I, I wszystkim wam życzymy, żebyście gdziekolwiek pracując mieli trochę radości z tego, co robicie. Przypuszczam, że pracując w biurze też można zrobić sobie co, coś, coś sympatycznego, coś fajnego.
Kolegę ze spinaczem.
No choćby.
Patrzcie, ja wyglądam trochę jak Wodecki.
E, czego państwu życzymy?